Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj takie inne przywitanie, bardzo niespotykane na polskim e, YouTubie i na moim kanale. Pierwszy raz to chyba tak się Wam przedstawiam. Dzień dobry, dzień dobry, jakbyście byli starymi ludźmi. No ale tutaj nie mówię, że się dzień dobry mówi starym ludziom. E, ale tak, dzisiaj powiem Wam tyle, że nie, nie ten tydzień co będzie, tylko w następnym wleci dodatkowy film, ponieważ będą u mnie zawody hobby horse'owe. Tylko dla znajomych widzów, nie chcę zapraszać, ponieważ będą u mnie w domu, a moja mama by się raczej nie zgodziła, żeby zapraszać obcych ludzi. Ja też nie mam zamiaru jak na razie takich zawodów planować, chyba że po prostu nie na moim podwórku, tylko gdzieś indziej na jakimś boisku, w jakimś miejscu, ale jak na razie to przede mną jeszcze duża, duża ka- kariera musi być, żeby to zrobić, więc zostawiajcie subiki i lajki w górę, a może kiedyś to dla Was specjalnie zrobię. Dzisiejszy film to nie jazda, tylko taki mini vlog. Ostatnio były takie intensywne filmy z jazdy i w ogóle, a dawno nie było takiego luźnego vlogu. A, pokazałam twarz. No ale trudno, i tak na wielu filmach widać mi y, twarz, ale staram się tego jednak nie pokazywać, bo ja się wstydzę mojej brzydkiej twarzy. Najbardziej to brzydkiego nosa. Najpierw Wam pokażę może rzeczy, które przygotowałam na potęgę skoku. Powiem Wam teraz, jakie będą konkurencje na moich zawodach. Numer jeden konkurencje, no to będą zwykłe przejazdy. Będzie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i metr z takich przejazdów. Będą trzy potęgi skoku. Jedna potęga skoku bez hobby horse'a, z hobby horse'em oraz na takiej odbijającej, no takie, no i takiej pomocy, czyli takiej palecie, na której możecie się wybijać. Więc trzy potęgi skoku. No i mamy jeszcze y, kategorię ujeżdżenie, czyli czterobok i tam w ogóle te właśnie ujeżdżeniowe figury. Y, no i na koniec oczywiście dobra zabawa, trening, dłuższy teren, więc to wszystko będzie na moim kanale. Pewnie. Przynajmniej ja tutaj, no nie, no powinno być, a jak nie, to przepraszam. Naprawdę przepraszam, bo już kiedyś u mnie były zawody i nie nagrałam, więc Was naprawdę bardzo mocno przepraszam. Teraz też przepraszam, jakby tego nie było.
Chyba nie będzie. Nie, widzowie, postaram się, dobra, bo też mi ciężko się nagrywa, a sędziować, bo będę sędzią. Ja też będę robić przejazdy, więc uwierzcie mi, że jest mi bardzo ciężko i nie mogę tak tego nagrywać. I że mi naprawdę nie jest łatwo w to nagrywać, a naprawdę bym chciała. W ogóle na promce były klapeczki, no to sobie wzięłam klapeczki fajne z Pepco, dwanaście złotych, zobaczymy, czy się sprawdzą. Tanie, więc wzięłam, czemu nie brać tanich rzeczy. iks de. A to, że już tak bardzo chcę mieć konia, ale wiem, że tak szybko nie będę mieć. Nie wnikajcie proszę na bajzel w stajni, że konie są tak czy siak poukładane. Ale pokażę Wam e, moje treningi, jak nie mam konia. Wiem, uznacie mnie, że jestem psychopatką, ale to na koniec Wam pokażę, co ja robię. No bo teraz pójdziemy sobie e, konika wylążować i myślę, że będzie to dun, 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 dun. Lawenda. Bardzo dawno nie, nie lonżowałam lawendy, a jej to by się na pewno przydało, bo trening nigdy horsiaczkowi nie zaszkodzi, więc ją bierzemy. Dobrze. E, biorę moją, słuchajcie, ludziutką kasztaneczkę. Tutaj będzie czczona. Założymy jej szybko kantar, w którym będzie lonżowana. No i to tyle tak z mojej strony. Jest czysta, więc mi się jakoś nie opłaca jej czyścić. Tylko tutaj patrzę, bo ja chyba zgubiłam jeden kantar. Taki mój jedyn, jeden z ulubionych kantarów mi się zgubił. Taki z takiej białej, perłowej skóry, no ale dobra, no nieważne, no pominiemy jakoś ten etap. Wybieram o ten kantarek, oj. Taki klasyczny czarny lawendy, ona w nim do mnie przyjechała, więc zakładamy. Ma kantarek już założony. I jeszcze weźmiemy sobie lonżę z mojego pudełeczka ze sprzętem. Jakby tutaj na górze są moje materiały, rzeczy potrzebne do robienia sprzętu dla chychy i nie tylko. Nie wnikajcie naprawdę na ten bałagan. Jakby to jest normalne w życiu hobby horsiary. W sensie... Tym razem weźmiemy sobie tą lonżę moją fioletową, ponieważ na niej mi się lepiej pracuje z horsiaczkami, jest zdecydowanie wygodniejsza. Może przez to, że ma taką wygodną rączkę. Ogólnie będziemy ją lonżować w domu, więc jakby przepraszam za dźwięki niepokojące w tle. Lawendka ma w ogóle taką fajną fryzurkę, warkoczyk trochę mi średnio wyszedł. No ale Ważne, że jest, bo będzie na pewno wygodniej mi się jej lonżowało. Dobra. Ogólnie sorry wam, ale to zmywarka. Dobra, powiedzmy, że tak jest git. Albo wiecie co, zrobię to na balkonie. Sorry za pranie, ale co zrobić, jak są pewne obowiązki. Albo jednak wylążuję ją tutaj w domu, ponieważ, ponieważ y, psy strasznie szczekają, bo przyjechał mój wujek, więc no. Kus. Galop, lawenda. Super, super galopujesz. Dobrze, że ja w ogóle nie wzięłam bacika, bo mi nie jest w ogóle potrzebny. Wio. Kus, o tak, super. I super. Sama do stepa przeszłaś i nie musiałam bacika używać, bo lawenda ma zawsze problem wyjść z jakiegoś szybszego ruchu do stepa. Generalnie to, co Wam pokazałam, to ogólnie są takie bardziej próby, no po prostu pokazanie, a nie cały trening, żebyście nie osądzali, że bardzo krótko trenuję z hobby horsem. Tutaj na filmiku możecie zobaczyć, jak sprowadzam y, ją już do boksu, rozsiodłania nie nagrywałam. Ale teraz pokażę Wam tego konia własnej roboty. Może myśl, możecie się naprawdę ze mnie śmiać, ale koniary, hobbyhorsiary na pewno zrozumieją. Tak naprawdę najważniejszą rzeczą w tym wszystkim to jest taki stołeczek, taki, no taki w miarę wysoki, taki żeby no po prostu byście tutaj dupkę umieli posadzić. Będzie nam potrzebne kolejne krzesło, tak tu postawić. Bierzemy czaprak, a jak nie macie czapraka, to możecie złożyć koc na parę pół połowek. Ja najpierw wkładę poduszkę i czapraczek, bo ja mam ogólnie stołek z drewna, no i strasznie boli, jak się na tym yy, ten, no, dupką anglizuję. No i było potrzeba tak w zasadzie hobby horsa, no i takie długie wodze z czegoś zrobić. Ja zrobiłam z od torebek na szyję, co się nosi. Nogi luźno i możemy zacząć trening. Super! Galop! Sorry, mam nierówną rękę, ale teraz przeszłam sobie do stepa. Anglezuję. Step i galop. No i to tyle z mojego filmu. Pa!